Witamy kolejny dzień. U mnie wyjątkowo dzisiaj śniadanie na słodko. Mam tego odmrożonego gofra, którego sobie wyjęłam <laughs> wcześniej, ale dopiero dzisiaj go podgrzałam w airfryerze, żeby był chrupiący. Na to mam serek waniliowy, figę. Normalnie bym polała jeszcze to miodem, ale z racji tego, że ten serek jest już słodki, więc to będzie za dużo. No i troszkę słonecznika. Zobaczymy, czy się tym najem, a jak nie, to sobie jeszcze coś dojem. Miałam sobie robić jakiś lunchik, ale chyba uznam, że to będzie moim lunchem. Wzięłam, chyba to jest nowość z Lidla, tak mi się wydaje. Rogale z nadzieniem pistacjowym malinowym. One kosztowały po 8 zł, więc dosyć dużo jak na Lidla. Ale mam wysokie oczekiwania. <laughs> Więc robię sobie teraz jakąś miętkę albo meliskę i spróbujemy. Ilość nadzienia marna. Ale słabizna. No, zobaczymy dalej. No jak na pierwszy rzut oka to słabizna. Ojejku, szkoda. Dzisiaj coś nie mam weny i siły, żeby nagrywać wszystko jak robię, a szkoda, bo w sumie fajne rzeczy robię, ale też przygotowuję parę rzeczy na jutro, bo mamy gości, więc piekę ciasto, może Wam efekt końcowy pokażę. Ja sobie na szybko zrobiłam taką sałatkę z tego tortellini, które już trzeba było zjeść z Lidla, które kiedyś kupiłam. Wymieszałam to sobie z paroma suszonymi pomidorami, z żurawiną, ogóreczkiem, słonecznikiem, sosem sojowym, miodem, olejem, no i chyba tyle. Więc sobie zjem taką ala sałatkę makaronową.
A tak się prezentuje nasza przepyszna kolacja. Zjedliśmy sobie bajgle właśnie z jajkiem sadzonym i z różnymi dodatkami. Było to przepyszne i z camembertem też, z Prezydent. Polecam to połączenie. A to jest sernik, który robię drugi raz w życiu, ale jest przepyszny i tam nie ma sera. I jest on na bazie właśnie jogurtu greckiego, 800 gram, czyli kupiłam takie całe duże wiadereczko w Lidlu tego jogurtu greckiego i gotowanych ziemniaków. Także no połączenie mnie bardzo zaskoczyło, ale jest przepyszny ten sernik. Dodałam do środka też parę kawałków ananasa, ale dosłownie tyci tyci, bo mój mąż nie lubi.
Wam pokażę dwie wersje takiego lunchu obiadu. Z racji tego, że są moi rodzice, ja sobie zjem taką sałatkę podobną do wczoraj. Tu gotuję makaron spaghetti, a tutaj mam sos właśnie do spaghetti na mięsie wołowym. Także takie dwie wersje lunchu dzisiaj będą. Zgadnijcie co, moi kochani, znowu byli moi rodzice i znowu <laughs> przywieźli mi rzeczy ze wsi, z ogródeczka. Także niepryskane owoce i warzywa, jabłuszka, ostatnia papryka ze szklarni, ostatnie pomidorki.
I to nie wszystko, oczywiście zapas słoików, zaraz Wam pokażę. Kolejna cukinia, więc muszę coś koniecznie wymyślić z nimi. Kot. Słoiczki z różnymi dobrociami. Tutaj, uwaga, buraczki jeszcze z ogródka i mnóstwo orzechów. Tu jeszcze były jajka, ale są już w lodówce. No i pojawiło się znowu sporo pojemników z darami właśnie i słoików. <laughs> Ze smakołykami. Więc znowu, no jeszcze to wyjadanie pociągniemy trochę. <laughs> Powiem Wam, bo w zamrażarce znowu też jest pełno. A ja tymczasem będę robiła jajecznicę na kolację dla nas z 5 jaj. Ja zjem około 2, mąż około 3 z cebulką. Tutaj będę dogotowywała jeszcze makaron, żeby dołożyć do resztki tego sosu i to będzie lunch mojego męża na jutro do pracy. I tu już jadłam zupkę od mamy. <laughs> I od taty oczywiście. Dobra, tutaj mamy ten makaron, który zaraz spakuję w lunchboxa dla mojego męża. Tutaj się robi jajeczniczka. Ja na takim wolnym, średnim ogniu bym powiedziała, nie takim turbowolnym. Robiona jest wtedy taka kremowa, aksamitna, przepyszna. No i pomidorki. Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami kolejnego dnia z kolejnym śniadankiem. Dzisiaj na śniadanie kanapeczki. No i tu miałam ostatni plaster żółtego sera, moją rozmrożoną wege szynkę. Dostałam pomidorki od mojej mamy, już ostatnie z ogródka. Posypałam kiełkami rzodkiewki i solą. A druga jest z mozzarellą, z szynką, z pomidorem i też kiełkami. No i herbatka. Także zajadam się śniadaniem. Tutaj do obiadu wyciągnęłam już sobie bób z zamrażarki. Zalałam wodą. Będę go gotowała troszkę później, ale potrzebowałam <laughs> miejsca w zamrażarce, żeby upchnąć kawałek sernika, żeby zamrozić, bo zrobiłam za dużo. Możecie mówić na mnie człowiek kaszanka, ale znowu jem to samo. Ja wiem, że to może być dla Was nudne, ale w sumie taki był zamysł w filmiku, że wyjadam to, co mamy. Więc miałam jeszcze ostatnie dwie kaszanki wege i no nie chciałam, żeby się <laughs> zmarnowały, absolutnie. Więc jem znowu to samo, znowu z kefirem i buraczkami konserwowymi. Dzisiaj ten nasz obiad będzie prawie jak catering jakiś dietetyczny, bo dostałam po prostu pudełka, pudełeczka, słoiki. Więc idealnie nie narobię się. Moja mamusia i tatuś przywieźli nam znowu jedzonko, więc będzie tak. Jest rosół dla mojego męża, jest pomidorówka dla mnie, więc to tylko do podgrzania z makaronem, już nawet dostaliśmy ugotowanym. Tutaj dla mojego męża jest karkówka chyba, więc będzie to. Będzie sosik, który już miałam. Będzie surówka warzywna, która jest w opakowaniu po śledziach. Będzie jeszcze ten bób, o którym mówiłam. I co? No i myślę, że z jakiegoś ziemniaczka jeszcze ugotuję właśnie dla mojego męża. Do tego mięsa. I obiad gotowy. No idealnie.
No i mnie zostaje najłatwiejsza fucha, czyli podgrzanie tylko tego wszystkiego. Zaczynam od swojej pomidorówki, bo mojego męża jeszcze nie ma wtedy w domu. Trzeba posolić bób, wiadomo, tam jest naprawdę potrzebna konkretna ilość soli i potem dodać właśnie masełka i może czosnku i to jest najlepszy bób na świecie, chociaż przyznam się, że ten rozgotowałam. A mięso wrzucam na patelnię, dodaję ten sos i całość podgrzewam pod przykryciem, no i troszkę rozdrobniłam na kawałki, żeby się łatwiej jadło.
Na 4 palniki gotuję, mimo że obiad był gotowy. <laughs> Tu się gotują ziemniaczki, bob, karkówka z sosem i pomidorówka. No i tu mam makaron. No i mam pomidorówę.
W tak zwanym międzyczasie właśnie zrobiłam sobie jeszcze bułeczkę z camembertem, z żurawiną, przepyszna jest to żurawina i pakuję sobie właśnie paczki znowu do zamrożenia takiego zielska na rosół, które dostałam od mamy. Ja właśnie przy takich pracach uwielbiam sobie włączyć jakiś podcast kryminalny, kocham Justynę Mazur, więc jeżeli macie jeszcze jakieś fajne podcasty do posłuchania, które mogłabym sobie obczaić, to dajcie znać, bo ja bardzo lubię właśnie przy gotowaniu sobie włączyć coś takiego. No a tutaj widzicie, że całe to zielsko muszę dokładnie umyć, żeby żadnego piasku czy robaczków innych nie było i żebym ich tam nie zamroziła czasem do zupy. Ja te moje paczki robię z 3 składników, czyli tak jak widzicie por, seler i natka pietruszki i mrożę sobie właśnie takie folióweczki i potem wystarczy wyciągnąć jedną i mam gotową wkładkę na bulion. Stwierdziłam, że skoro w mojej lodówce i tak zalegają jeszcze jakieś marchewki, to równie dobrze mogę zrobić sobie od razu rosół. Więc obieram sobie właśnie tutaj marchewki, to ziele już włożyłam do garnka, dosyć sporo ich, żeby był taki fajny, aromatyczny, mocny. I tutaj dla podkręcenia właśnie jeszcze tej głębi smaku, takiej ostrości lekkiej, dodaję sobie, jak tylko mam kawałek imbiru obranego, do tego 2-3 ząbki czosnku, nawet w łupinkach, bo ta łupinka również dodaje swoje. No i cebulę, wiadomo. Znalazłam jeszcze absolutną resztkę suszonych grzybów z zeszłego roku, w zasadzie już samych ogonków również dodałam do wywaru. Z racji, że to jest wege bulion, więc żeby był jakiś nośnik smaku, musi być dodatek tłuszczu. Tutaj akurat w tym wypadku miałam otwarte suszone pomidory, a że ten olej jest przepyszny i ma wspaniały aromat właśnie, więc dolałam sobie taką konkretną łyżkę oleju właśnie do tych moich warzyw.
Dalej dodaję takie standardowe przyprawy właśnie jak ziele angielskie, liść laurowy, pieprz, kurkuma dla koloru, ale również dla smaku. Takiej fajnej ostrości dodaję, więc polecam, wypróbujcie, jeżeli nie robicie tak. Obowiązkowo musi wjechać jeszcze spora ilość soli, dodałam również kostkę bulionową i całość będę gotować najpierw do zagotowania, a potem jakieś półtorej godzinki na mniejszym ogniu, zależy ile mam czasu. I tutaj Wam właśnie pokazuję, jak to u mnie wygląda, czyli wszystko umyte, kładę sobie na ręczniku, na ściereczce, troszkę odkapię i sobie pakuję potem właśnie w takie woreczki, jak na filmiku. Na przekąskę wjeżdża już chyba mój stały zestaw, czyli resztka jogurtu greckiego, akurat w tym wypadku owocki, chia, nasiona słonecznika. Na kolację wjeżdża konkretny comfort food, czyli frytasy z serkiem grani, z dodatkami, z warzywami, plus dla mnie były wege nuggetsy, a dla męża kurczak.